Miłego seansu życzą Bajki Majki. Hej przyjaciele, zapraszamy do świata bajkimajki.pl, pełnego przygód, magii i odwagi. Gotowi? No to start! Ania i kotek. Mała Ania obudziła się wczesnym rankiem w domku babci. Ubrała się i pobiegła do ogrodu. Aniu, znalazłam tego kotka rano na naszej łące. Czy chcesz, żeby z nami zamieszkał? Zapytała babcia. Tak, będę się nim zajmować. Ania krzyczała z radości. Niepilnowany kotek zaczął szybko wyjadać naleśniki z talerza. Oj, pamiętaj, że jesteś odpowiedzialna za opiekę nad kotkiem. Ania obiecała opiekować się kotkiem. Po śniadaniu chciała jak najszybciej się z nim pobawić, więc szybko pobiegli na dwór. Kotek skakał za fruwającym motylkiem. Ania śmiała się głośno i radośnie. Jak cię nazwać? Zastanawiała się. Może Puszek? Każdy kolejny dzień Ania witała z uśmiechem. Zachwycała się Puszkiem. Twoje futerko jest miękkie jak obłoczek. Nie zapominała też o nowych obowiązkach, o karmieniu. Pamiętała też o sprzątaniu kuwety, a nawet czesaniu kociego futerka. Jednak wystarczyła chwila nieuwagi i Puszek zniknął. Serce zabiło jej mocniej. Koło stawu Ania znalazła małe ślady łapek. To znak, że kotek bawi się z żabką. Pod liśćmi lilijek usłyszała ciche mruczenie. Chodź, koteczku, zawołała Ania. Obiecuję, że już nigdy cię nie zostawię, szepnęła. Po swojej wyprawie był cały w błotnej posypce, więc Ania go wykąpała. Rano Puszek źle się poczuł. Miejscowy weterynarz zbadał kotka i przekazał diagnozę. Za dużo zabawy i za mało odpoczynku, wyjaśnił lekarz. Trzeba dbać o jego zdrowie i serce. Ania w domu przygotowała miękkie legowisko dla Puszka. Napełniła miskę świeżą wodą. Następnego dnia rano kotek poczuł się dużo lepiej, więc wyszli na dwór. Podczas zabawy na łące spotkała starego żółwia, który powiedział: Pamiętaj, że każdy żyje w swoim rytmie. Zbyt szybkie tempo może przynieść kłopot. Ania zrozumiała, że przyjaźń to nie tylko zabawa, ale przede wszystkim troska i odpowiedzialność. Dziękuję, że byliście z nami. Do zobaczenia w następnej przygodzie.